Witajcie. Pokażę Wam teraz, jak przygotować pole tekstowe, input text w kilku wariantach. Mamy tutaj pole default, czyli to jest stan, który widzimy po załadowaniu się strony. Mamy stan hover, czyli stan, kiedy najedziemy na niego myszą. Mamy stan focused, kiedy klikniemy myszą i pojawi się kursor. Tutaj jest typing, stan, gdzie możemy pokazać, jak wygląda wpisywany tekst. Stan entered jest de facto połączeniem stanu default oraz stanu typing, ponieważ wygląda jak default, ale ma wpisany tekst. Stan disabled, czyli nieaktywny. Jest to pole tekstowe, którego nie można kliknąć, bo jest wyłączone i należy pokazać je w sposób szary, nieaktywny. Taki standardowy szary kolor, który powinien kojarzyć się standardowo z nieaktywnością. Mamy też pole błędu i pole potwierdzenia. Zacznijmy więc od stworzenia sobie ekranu. Wybieramy sobie narzędzie Frame i stąd stworzymy sobie dowolny ekran telefonu. Ja wybieram iPhone 8, natomiast rozmiar tutaj nie ma znaczenia. Istotne jest, aby zacząć od stworzenia layout gridu. W tym naszym przypadku będą to kolumny. Ilość będzie 4. Marginesy to będzie 20. Producent Apple i Android podają, że 16 punktów to jest minimalny margines. Ja jestem zdania, że 20 to jest w dobrym tonie. I odstępy między kolumnami, czyli gutter, ustawimy na 24. Obie te wartości są wielokrotnością czwórki. I teraz tak, w dalszej części zadania będziemy musieli stworzyć formularz, więc dobrze jest, aby ten formularz już odpowiadał naszym potrzebom. I to pole tekstowe stworzymy sobie, korzystając z narzędzia T jak tekst, i stworzymy sobie tutaj, albo dajmy tutaj jakąś liczbę na początek. Oczywiście rozmiar fonta, ja wybieram font Supreme, ale rozmiar fontu dla urządzeń mobilnych to jest standardowy rozmiar wynosi pomiędzy 16 na 18, 16 do 18 punktów. Ja wybieram 16, dla tego rozmiaru telefonu jest to OK. I teraz to pole tekstowe zamienimy na auto layout, Shift A, lub też, jeśli nie pamiętacie skrótu, to prawy myszy, Add Auto Layout i od razu dodamy jeszcze fill, wypełnienie w kolorze białym, a kolor mojego frame'u zmienię na lekko szarawy, dzięki czemu to białe pole ładnie mi wyskoczy. Shift G, aby włączyć grid.
I rozciągamy to pole tekstowe na całą szerokość ramki. Chciałbym, żeby wysokość pola tekstowego wynosiła 48 punktów, gdyż dla urządzenia mobilnego będzie to rozmiar w sam raz. Minimalny rozmiar elementu klikalnego na urządzeniu mobilnym to jest 44 punkty, więc jeżeli damy wysokość 48, to już raczej niezależnie od tego, jakiego kto ma kciuka, nie powinien mieć problemu z trafieniem tutaj w to pole. Jeszcze a propos koloru, nie chcemy, żeby kolor czarny był w 100% czarny, czyli 000. Chcielibyśmy, żeby ta czerń była troszeczkę złamana, aby kontrast pomiędzy kolorami a tłem był trochę mniejszy, dlatego podwyższamy tutaj tą kropeczkę sugerującą kolor troszeczkę do góry, aby pójść bardziej w kierunku mniej intensywnej czerni. Ja sobie na razie to skasuję, albo zanim to skasuję, to jeszcze ustawimy auto layout. Chcemy, żeby auto layout był wyrównany do lewej strony i chcielibyśmy, żeby paddingi boczne wynosiły 16 punktów. I tak naprawdę chciałbym mieć jeszcze zaokrąglone rogi, gdyż lubię i chciałbym też dodać odrobinę obrysu, żeby to pole było bardziej wyraźne. Teraz tak, ten obrys jest wyraźny, natomiast jest on zbyt wyraźny i de facto odciąga naszą uwagę od treści, która jest w środku. Dlatego chcielibyśmy zmniejszyć jego intensywność do takiego poziomu, aby było go widać, ale żeby on pomagał, a nie przeszkadzał. Na przykład tak. A więc załóżmy, że to jest nasze pole default. Tak wygląda pole tekstowe po załadowaniu się strony. Następnie mamy pole hover. Ja sobie z altem skopiuję to pole i w tym przypadku chciałbym jakoś odróżnić pole default od pola hover i myślę sobie, że pójdę w kierunku już podkreślenia tego na niebiesko. Tu stroke. Mam tutaj w bibliotece kolor niebieski, jest to u mnie kolor linku i chciałbym, żeby styl hover miał właśnie niebieskie podświetlenie. Kiedy przejdziemy dalej, mamy tutaj stan focus, czyli po kliknięciu myszą i tutaj kolor niebieski zostaje, ale dam tutaj obrys wielkości 2, a następnie OK, a następnie muszę wpisać tutaj jakiś tekst, na przykład Janusz.
Tak jest. Wygląda na to, że jeżeli skasowałem tutaj, zostawiłem puste pole, to zniknęło mi w ogóle pole tekstowe, ale nie szkodzi. Sam ten auto layout wystarczy. I dodałem tutaj po prostu, zaznaczyłem sobie to pole, kliknąłem literkę T, czyli narzędzie tekst, kliknąłem w miejscu auto layoutu i ten tekst został dodany do auto layoutu. Natomiast chciałbym jeszcze mieć tą tutaj kreskę migającą, ona oczywiście nie musi migać, ale chciałbym, żeby się pojawiła. I w tym celu narysuję sobie linię jakąś. Oczywiście linia czarna i tekst Janusz będą miały kolor czarny, ale ten troszeczkę obniżony. Ale dobra, najpierw chciałbym tą linię przenieść na to pole. To, co trzeba zrobić, to trzeba ją narysować gdzieś, a potem przenieść ją na obszar tego autolayoutu. Teraz widzimy, zrobiło się tak, czyli dystrybucja pionowa. Chcemy, aby było to poziome. Oczywiście zmieniamy kolejność, czyli najpierw ma być tekst, potem kreska, więc kliknąłem dwa razy w tekst, aby go zaznaczyć i teraz strzałką na klawiaturze w lewo przesuwam go w lewo. I tak jeszcze myślę, zobaczmy, co by było, gdybym ustawił wysokość tej linii w zależności od wysokości pola tekstowego. I teraz, i tak właśnie jest. Odstęp między górą i dołem wynosi 10 punktów. Aby to sprawdzić, zaznaczyłem sobie obiekt i wcisnąłem Alt i trzymam go. I przesuwam myszą, aby sprawdzić, jaka jest odległość do elementów, które zaznaczam. Ok. Myślę sobie, że też zbliżę troszeczkę te dwa obiekty, żeby wyglądało, jakby to rzeczywiście było właśnie pisane. No i oczywiście kolor czarny mi się nie podoba, więc zmienię go na mniej intensywny czarny. Ok, trochę się pośpieszyłem, więc skopiuję sobie to w dół, a stąd po prostu usunę Janusza i zostaje mi to pole. Następnie mam stan entered i de facto tutaj myślę, że najprościej będzie. A, idźmy stąd. Mamy Janusza. Usuniemy linię kursora, ale tylko linię. A następnie to pole entered powinno wyglądać jak stan default, tylko że z tekstem. Więc najeżdżam sobie na stan default, wciskam Ctrl Alt C albo Command Alt C aby skopiować preferencje dotyczące wyglądu. Najeżdżam na moje pole Entered i wciskam Ctrl V. Jeżeli ten skrót jest za trudny, to możecie kliknąć, zaznaczyć obiekt, nacisnąć prawy myszy, Copy Paste As i stąd wybieramy Copy Properties, a następnie przeklejamy je Paste Properties do elementów, które chcemy zrobić podobny. Teraz mamy pole Disabled i de facto tu chcielibyśmy może troszeczkę wyszarzyć tą przestrzeń. Jeżeli tu ma być jakiś tekst, może całość po prostu tutaj w zakładce Layer klikam 5 i cały ten tekst, całe to pole tekstowe zostało, zróbmy inaczej, samego Janusza. Obniżymy jego kolor do 50%. O, zależy na tym, żeby ta nieaktywność, ten kolor nieaktywności wyglądał możliwie jak najbardziej standardowo nieaktywnie. Następnie mamy pole błędu i pole błędu będzie nam najprościej wziąć stąd, czyli z pola typing, ponieważ to, co musimy tutaj zrobić, to oczywiście zmienić kolor. I teraz tak, ja mam wybrany kolor czerwony, pokażę Wam, jak on wygląda. Nie jest to, zobaczcie, standardowa czerwień taka, ponieważ jest to kolor bardzo intensywny i w naszych głowach bezpośrednio kojarzy się z błędem, z negatywną reakcją. I my jako użytkownicy nie lubimy widzieć błędów. Najlepiej dlatego przestrzegać przed nimi użytkowników, ale o tym kiedy indziej. Dlatego zdecydowałem się, aby ten mój czerwony kolor był troszeczkę przesunięty na skali kolorów i tutaj nasycenie jego też zostało troszeczkę zmienione, aby był bardziej przyjazny. I teraz oprócz Janusza załóżmy, że na przykład ma być to pole e-maila, ma być to pole mailowe, więc ok. Więc oprócz Janusza potrzebujemy jeszcze wykrzyknik. Ctrl D. Zmieniam to pole tekstowe na wykrzyknik, zmieniam kolor na czerwony, a następnie klikam dwa razy tu, albo klikam zamiast jedynki, wpisuję wartość auto i wtedy wszystkie elementy w tym auto layoutie są ze sobą rozsunięte. Ta funkcja nazywa się space between, czyli odległość między elementami jest taka sama. Jakby ich było więcej, to każdy z tych obiektów będzie tak samo odsunięty od następnego.
No i cóż, mamy już prawie wszystko. Jeszcze potrzebujemy jedno pole. Ja sobie teraz to wszystko zaznaczę, albo na razie jeszcze nie zaznaczam. Chciałbym troszeczkę wyrównać, więc jak zaznaczyłem wszystkie te pola, tu pojawiła się ikonka. Kiedy kliknąłem sobie w tą ikonkę, odstępy między elementami zrobiły się takie same, natomiast to jest trochę za daleko, więc zmniejszę te odstępy, łapiąc za ten różowy element znacznik. No i oczywiście zielony kolor ja już mam dodany do styli. Do czego gorąco zachęcam, ponieważ praca ze stylami bardzo mocno przyspiesza pracę w ogóle. I tutaj mamy jeszcze do zmiany ten element i ja sobie stworzę tutaj ikonkę check, czyli wybrałem narzędzie pióro. Naciskam lewy myszy, teraz trzymam Shift i jeszcze trzymam Shift i stworzyłem check. Escape, Escape. Przeciągam go tutaj, kasuję wykrzyknik, zmieniam kolor na zielony. Tutaj. No ale to ewidentnie jeszcze za duże, więc po prostu trochę to zmienię. Może na taki rozmiar. Oczywiście tak, żeby korespondował z tym, więc może i wykrzyknik lekko pogrubię. Aha, może i też Janusza zmienimy na czerwono, żeby już cały komunikat był. I de facto musimy też zaplanować, że to pole adres e-mail niepoprawnie napisany. To jest przykładowy komunikat błędu. Dajmy go w rozmiarze 12, oczywiście w kolorze czerwonym. I potem zestawimy go razem z tym auto layoutem. Zaznaczymy ten tekst plus ten auto layout i wciśniemy Shift A, aby dodać go również do, aby je razem dodać do auto layoutu. Na tą chwilę jest wpisane to, natomiast oczywiście my tutaj pracujemy na prototypach. Przez tutaj mam na myśli Figmę. W Figmie tworzymy prototypy, więc nie tworzymy finalnego projektu, bo takowe zostanie dopiero zakodowane w przyszłości przez frontendowca. Dlatego wystarczy, że wpiszemy tutaj jakiś komunikat błędu, który będzie sensowny dla danego formularza. I w ten sposób mamy zestaw wszystkich stanów. Natomiast to jeszcze nie koniec. Ja na tą chwilę jeszcze może, na tą chwilę na potrzeby tego zadania wyrzucę ten komunikat. Chciałbym mieć tutaj, zamienimy sobie teraz to na komponenty, na zestaw komponentów. I żeby to zadziałało dobrze, musimy mieć dokładnie tyle elementów, ile mamy tych pól tekstowych. Może się złożyć, że na przykład ten Nie powinno się tak stać, ale jeżeli zamiast autolayoutu wykorzystacie prostokąt do zrobienia tego i nie zgrupujecie tego elementu, to przy jego zaznaczeniu nie będzie to jeden obiekt, tak jak tutaj, tylko będą to trzy. Dlatego to, co jest istotne, to aby pamiętać, że wszystko to musi być zrobione z wykorzystaniem autolayoutu, bo następnie łapiemy sobie te elementy, najpewniej jest ich tu 8, i tutaj na górze jest ikonka Create Component. My klikamy w strzałkę obok Components i dajemy Create Component Set, czyli stwórz zestaw komponentów i liczba wariantów wynosi 8, czyli dokładnie tyle, ile potrzebujemy. No i oczywiście ostatnim krokiem tworzenia komponentu jest jego prototypowanie. A, za daleko, wróćmy jeszcze krok do tyłu. Nazywanie stanów jest bardzo przydatne. Rozumiem, że może to zająć odrobinę więcej czasu, ale potem pozwoli na spokojną pracę. Typing. Typed. Tutaj mamy disabled. Zresztą potem, kiedy na ten projekt usiądzie ktoś inny niż wy, czyli autor tego dzieła, no to niepodnazywane warstwy będą dla niego koszmarem. A zatem ponazywałem warstwy, przechodzimy do sekcji Prototype i najeżdżamy, zaznaczamy sobie to pierwszy element w tym naszym zestawie komponentów i szukamy tej kropeczki i łączymy pierwszy obiekt z drugim, pierwszy stan. Pierwszy stan oczywiście to jest while hovering i zaznaczamy sobie while hovering i niech będzie smart animate. Tu możemy zostawić. I jedziemy w ten sposób do końca, tylko że kolejny krok będzie już on tap, czyli po kliknięciu. I program zapamiętuje poprzednie ustawienia, więc musimy tylko łączyć kolejny z następnym. I oczywiście nie możemy zapomnieć o tym, że pętla musi zostać zamknięta, czyli ostatni łączymy z pierwszym. OK. Teraz ja sobie stworzę jeszcze jeden tutaj. Dobra, zróbmy tak. Skopiowałem sobie ten element. Nazwijmy go komponent 688. Mam ich tutaj troszeczkę, dlatego potrzebuję mieć jakąś nazwę, którą zapamiętam. I teraz tak, z panelu asety odnajduję swój komponent i przeciągam go na mój frame, akurat na ten drugi, który stworzyłem. I teraz zaznaczam sobie to pole tekstowe, wybieram sobie tutaj albo present, albo preview. Wybierzmy preview, żeby można to było oglądać na ekranie. Tutaj patrzę też na to. I patrzymy, najeżdżamy myszą, dzieje się. Klikam, I kolejne animacje, mikroanimacje się robią i przechodzimy ostatecznie do pierwszej. Ok, może nie wyglądać to teraz zbyt spektakularnie, natomiast to jest tylko prototyp. Plus możemy też tutaj zauważyć, że jeżeli wybierzemy obiekty, które są, na przykład obrysy, które są zbyt maluteńkie, no to może się okazać, że na niektórych telefonach będą one wyglądały nie tak ładnie jak na naszym projekcie, ponieważ na przykład grubość linii będzie cieńsza niż gęstość monitora, na którym jest to wyświetlane, czy ekranu. No i tak tworzymy komponenty z polem tekstowym.